Witam Was w kolejnym odcinku Piekielnej Maszyny. Dzisiaj będzie o dyskach. Samsung dziewięćset siedemdziesiąt Pro to jest nasz pomysł na piekielny dysk do piekielnej, e, maszyny. Najwydajniejsza konstrukcja na rynku. E, bardzo interesująca, ponieważ w stu procentach skompletowana przez Samsunga. Mamy tutaj kontroler, e, Phoenix Samsunga, mamy tutaj kości M L C Samsunga, no i mamy tutaj pamięć podręczną również od Samsunga. Dwa takie dyski już trafiły do piekielnej maszyny, każdy po jednym terabajcie. Trzeci terabajt jest, e, u mnie w ręku. Pudełeczko niepozorne, małe, chociaż jak na taki dysk, może nawet całkiem spore. Zaglądam do środka. Nośnik wygląda w ten sposób. Może jeszcze zdejmę tą foliową osłonę. O, dokładnie w ten sposób. Niebawem również ta sztuka trafi, e, do piekielnej. My w międzyczasie przygotowaliśmy sobie kilka testów dotyczących tego dysku. Akurat przy okazji mieliśmy również nośnik z oferty Cruciala, dlatego mieliśmy jakieś tam drobne porównanie. No i może przejdźmy teraz do naszych testów. Oczywiście rolę platformy testowej dla dysków pełniła piekielna maszyna. Jej aktualna konfiguracja to procesor Intel Core i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt X E zainstalowany na płycie X dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć A S R O C Taichi. Do tego dołożyliśmy sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci RAM Predator z oferty Kingstona o taktowaniu trzy tysiące sześćset megaherców. Zabawę zaczęliśmy od weryfikowania czasów podstawowych operacji na plikach. Nasze tymczasowe dyski Crucial P jeden uzyskiwały blisko dwukrotnie dłuższe czasy pakowania i rozpakowywania archiwów, a więc wzrost wydajności naszej platformy jest trudny do przeoczenia. Podczas kopiowania plików w obrębie dysków wskaźnik systemu Windows wskazywał na prędkości od jednego gigabajta w przypadku wielu plików do dwóch gigabajtów na sekundę w przypadku pojedynczego pliku. Oznacza to mniej więcej tyle, że kopiowanie trzydziestu gigabajtów zdjęć zajmie nam około czterdzieści sekund, a spakowanie tych plików to już zaledwie dwadzieścia sekund. Na potwierdzenie piekielnych możliwości podrzucamy również screena z Crystal Disk Mark, gdzie w warunkach syntetycznych zapis przekroczył trzy gigabajty na sekundę, a odczyt osiągnął dwa przecinek siedem gigabajta na sekundę. Co zyskujemy na zainstalowaniu tak szybkich nośników na komputerze dla gracza? Przede wszystkim szybsze czasy ładowania lokacji, szybszą instalację gier. Takie dyski docenią również osoby, które streamują lub po prostu nagrywają swoje rozgrywki. W przypadku high-endowego sprzętu naszym zdaniem jest to gra warta świeczki. To tyle na temat tych dysków z naszej strony. Jeżeli chcecie je wygrać razem z całą piekielną maszyną, musicie uważnie śledzić nasze materiały. Pamiętajcie kliknąć subskrybuj, łapkę, jeżeli Wam się podobało, oczywiście tą do góry. Ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie materiału i do zobaczenia w kolejnych treściach Piekielnej Maszyny.